Jeśli zastanawiasz się nad zakupem basenu do swojego ogrodu, to musisz koniecznie poznać te 5 informacji. Co roku mnóstwo nowych właścicieli kupuje swój pierwszy basen, nie mając zielonego pojęcia o basenach ogrodowych, przez co po kilku dniach w swoich ogrodach widzą taki widok. Basen wymaga pracy. Basen nie jest kolejnym meblem, który możemy rozłożyć w ogrodzie i o nim zapomnieć. Utrzymanie czystego i bezpiecznego basenu wymaga regularnej pracy przez cały sezon. Zakup basenu to nie koniec wydatków. Chcąc korzystać z naszego basenu, musimy się liczyć z dodatkowymi kosztami, jakie będziemy musieli ponosić. Dodatkowe akcesoria. Oprócz samego basenu, do jego prawidłowej obsługi potrzebujemy również kilku niezbędnych akcesoriów. Basen wymaga wiedzy. Odpowiednia wiedza na temat basenów pomoże nam zaoszczędzić mnóstwo czasu, pieniędzy, pracy i nerwów i cieszyć się basenem bez żadnych problemów. Uważaj na rady innych osób. Wybierając swój pierwszy basen, pamiętaj o odpowiednim wyborze dla Ciebie i Twojej rodziny. Unikaj podpowiedzi innych osób, które mogą mieć całkowicie inne wymagania i potrzeby.